Zróbmy takie coś. I serio, na chwilę emotchat. Zróbmy takie coś. Niech każdy napisze, dlaczego jest zły na Natana i ja, Natan, spróbuję się wytłumaczyć, tak by było, żeby czystą kartę zostawić.
Tak.
Zróbmy takie coś, tak będzie najlepiej, dobra?
Spowiedź.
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 Skoro macie szansę, no to zróbmy takie coś, proszę was.
Wyjdę tak jak Fagata u Nitro na spowiedzi.
A jak tam wyszła w końcu?
Przegrał z Darem... Czekaj. Dzięki podkłasu za 2 suby. Dobra. Przegrał z Darem. Natan.
<laughs>
<laughs> Nie.
No nie wiem, no chuj tam.
Ej, co mam ci powiedzieć, stary, no?
To miało podbudować jego?
Nie, bo...
Nie, powiedz całą prawdę.
Szczerze?
Całą prawdę totalnie szczerze, bądź szczerym w chuj.
Szczerze?
Bądź szczerym w chuj.
No, Daro mnie troszkę, kurwa, no, przestraszył. Rozprawił się ze mną dobrze.
Myślałeś, że wygrasz?
<laughs> Tak, byłem pewien, że wygram, dlatego, kurwa, nie trenowałem i chlałem tą wódkę, kurwa, co tydzień.
To ja wam mówiłem, widzowie, że Natan kurwa tydzień przed walką ze mną chlał.
I wiesz, co jest najlepsze, kurwa? Ale wiesz, co jest najlepsze? Nie, nie, nie. Wiesz, co jest najlepsze?
Jebać go farmazoniarza.
Że Beszart, alkoholik, który był i teraz poszedł na odwyk i teraz się ogarnął, mówił mi: Natan nie pij, Natan nie pij. Co mówił, kurwa, Franklin? Zjeb. Pij, Natan, pij, no kurwa, to jest Daro, pij, pij. Po chuj ty w ogóle, kurwa, czemu ty...
Aha, czyli to jest twoja wina.
No, więc to jest, kurwa, twoja wina, że przejebałem.
Brawo.
A ja chciałem do Nitro o tym
No nieźle, gratuluję.
Ale...
powiedzieć, ale nie mówiłem.
O
Klasik, klasik.
Ale Beszart się, kurwa, ogarnął?
Jezus, Jezu, o! O!
Nawet nie zaprzeczy.
Ale nie, kurwa, zapytajcie Besia każdego, że Besiu mówił: Natan, ty kurwa nie pij, ty masz walkę. 3 miesiące dwa mówił mi przed. A Franek od początku mówił: Natan, masz 2 miesiące. Natan, masz kurwa miesiąc. Natan, masz 2 tygodnie. Natan, dobra, tydzień przed walką też piłem, kurwa, możesz się napić, kurwa. Jutro walka, dobra, łyczka, kurwa, weź sobie, no.
No ale...
I tak to jest Daro Lew.
To jeżeli kiedykolwiek będzie miał Franek walkę, musisz robić tak samo.
A ja wszedłem na takim kacu, znaczy nie na kacu, tylko w sensie wszedłem ze stresem takim, że no...
Ojej.
Ty, ale pierwszą rundę wygrałeś.
No wygrałem, ale kurwa...
Co poszło nie tak?
Ej, szczerze?
Co czułeś w walce? Co czułeś w walce?
Szczerze? To, że mi kurwa... <laughs> Co dziś nieźle. Był u mnie Zabielski w narożniku.
O.
Ale żeby...
Czyli after był...
Nie, bo chodzi o to, że
w
Kac.
W przedszkolu.
przedszkolu.
Kac.
Nie, żartuję, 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 żartuję.
Ej, ale real talk, dzisiaj śpię sobie o 11, nie? Bo ja teraz mieszkam tymczasowo u Zabiela, bo się przeprowadzam Barkowską.
No.
I u mnie i do mnie ten, napierdalają drzwi jakieś kurwa ten, osoby, ja mówię, o chuj chodzi. A tam wchodzą kurwa jakieś dziewczyny, małoletnie kurwa.
ECPU Polska.
O, klasik.
Także to jest klasik na Powsińskiej, ale pełny...
Klasik na Powsińskiej!
Dobra.
A przypomnij, kto mieszka na Powsińskiej, że to klasik?
Aha, jaka Powsińska 80?
Ja pierdolę.
Nie.
Nie, nic takiego nie ma miejsca jak coś.
Nie, no żartujemy, ale ten, pierwszą rundę wygrałem, ale jak go kurwa obaliłem, to kurwa straciłem umysł, kiedy nie mogłem go dojebać. Że on kurwa najpierw się złapał, dopierdalałem go i mnie odepchnął, wstałem i mówię, co jest kurwa?
A byłeś zmęczony bardzo?
Nie pamiętam.
Szczerze, nie pamiętam, że byłem zmęczony, czy nie. Wiem, że go nie mogłem dojebać w pierwszej rundzie i potem, kurwa, się zestresowałem, bo ja sobie nałożyłem taką presję psychiczną, że go dopierdolę w pierwszej, nie dopierdoliłem go w pierwszej, mówię, o kurwa, o kurwa, co teraz?
Czyli miałeś takie coś, zawahanie?
Tak, że będą gadać, kurwa, że go nie dojebałem w pierwszej, <laughs> a się okazało, że przejebałem i w ogóle nie wygrałem. Także no chuj.
No ja nie wiem, moim zdaniem w ogóle to, że...
Moim zdaniem, kurwa, podsumowując, to jest twoja wina.
No...
Aha.
Klasik.
Winowajca.
Szczerze, z nikim, kurwa, z nikim przez ostatnie pół roku, z nikim nie piłem oprócz ciebie, kurwa, i Szymona.
Proszę.
Z nikim oprócz ciebie i Szymona nie piłem, z nikim.
Brawo.
Nie było, kurwa,
Nie,
Rozpijaj ludzi, kurwa.
momentu sytuacji,
Franko. Rozpija.
Rozpijaj.
ale nie, kurwa, nie było
Dzisiaj mnie też chciał rozpić.
Ta.
sytuacji momentu, że wyszedłem gdzieś z domu, kurwa, nie, nawet jak wyszedłem raz sam z domu, pamiętasz? Wyszedłem raz sam z domu z koleżankami i kogo spotkałem, kurwa, w pijalni i gdzie skończyłem, kurwa, na afterze. Z tobą, kurwa, i twoimi Pokemonami.
Brawo.
Oho.
Nie.
Kogo tam sprowadzasz, Franek?
Dlatego jestem na ciebie zły po prostu.
I dziewczynkami.
Jeszcze Dorotka nam szoty robiła, kurwa, przecież. Dobra, ja muszę się, kurwa, lekko napić.
Nie możesz tego na trzeźwo, tak?
500 ml to jest dużo czy mało?
Mało.
Mało.
Ej, dobra.